Jak już, jak, jak już ptaki widziałem? Widziałem już tego zimorodka, czaplę białą, czaplę siwą, perkoza dwuczubego, zimorodka,
I potrafisz już teraz odróżnić?
Zapraszamy, zapraszamy do namiotu numer dwa na konferencję pod tytułem Komunikacja dla przyrody.
samiczkę i samca, tak?
No.
Ale u kaczek to potrafię i u, i u tych, jak one były, indyków.
Matko, naprawdę?
Mhm.
To wiesz, to ja nie potrafię. To ty jesteś bardzo wyuczony.
A jaki jest twój ulubiony gatunek ptaka?
Lelek i paw. No, zapomniałem jeszcze ten mm, żuraw.
I żuraw ci się podoba?
Mhm.
Widziałeś, jak tańczą żurawie? Jeszcze nie. E? No to jeszcze to przed tobą. Tymek, jak masz na tak, nazywasz? Jak się nazywasz?
Tymek.
A nazwisko?
Hołdys.
I skąd przyjechałeś?
Z kieckiem.
I będziesz tutaj do końca?
Nie, tylko, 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 tylko przyjechałem tutaj na wycieczkę.
I podoba ci się tu?
Mhm. Tylko, tylko na razie muszę też powiedzieć na tak.
Co takiego?
Tak, ja to nie chcę zostać na noc.
Nie chcesz na noc tu zostać? No to może pojedziemy dzisiaj już.
Mhm.
Gratuluję.
Brawo, Tymku.